Kobieta, która uratowała 2,5 tysiąca dzieci przed śmiercią, była polską działaczką społeczną i charytatywną, a w trakcie II wojny światowej była członkiem organizacji niosącej pomoc Żydom, tzw. Żegoty, wyróżniona izraelskim odznaczeniem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. W trakcie wybuchu II wojny światowej miała 29 lat. Od samego początku okupacji niemieckiej skupiała się na niesieniu pomocy Żydom. Jej ojciec był lekarzem, który nigdy nie odmawiał pomocy biednym chłopom czy też Żydom. Mimo wczesnej utraty ojca, zachowała po nim najlepsze cechy. W trakcie wojny uratowała na różne sposoby około 2,5 tysiąca żydowskich dzieci, a listy z prawdziwymi nazwiskami dzieci zakopała w słoikach w ogrodzie, aby po wojnie mogły odzyskać swoją tożsamość. Oprócz pomocy Żydom niosła pomoc także Polakom, a zwłaszcza rannym żołnierzom. Była przez Niemców aresztowana, torturowana i skazana na śmierć, lecz z pomocą przyjaciół udało jej się uciec. Po wojnie ponownie była przesłuchiwana i oskarżana, tym razem przez Urząd Bezpieczeństwa Publicznego o zatrudnianie członków Armii Krajowej. Po jednym z przesłuchań straciła syna, który urodził się przedwcześnie i zmarł. Nie została aresztowana tylko dzięki pomocy jednej z uratowanych przez nią kobiet. W wyniku przesłuchań i tortur cierpiała do końca swojego życia na bardzo silne bóle, a także traumy, które odcisnęły na niej straszliwe piętno. To była Sendlerowa, pani Irena Stanisława Sendlerowa.